No, życzenia trzeba by było złożyć.
No bardzo proszę, panie Janie, to jest te kilka chwil na życzenia dla pana.
Bardzo dziękuję. Ja myślę, panie redaktorze, że należałoby złożyć życzenia oparte o jakąś realność. To znaczy niezbytnio fantazjować, bo to są takie, nie infantylizować, tylko oprzeć o coś, co jest realne. Z jednej strony na przykład sikorka,
Mhm. Ptak.
sikorka ptak, niewielki. Stan szczęśliwości sikorki jest wtedy, kiedy ona znajdzie ziarenko słonecznika. Z jednej strony. Z drugiej strony, z przeciwnej można powiedzieć, że stan szczęśliwości dla rosyjskiego oligarchy jest wtedy, kiedy jest oblepiony złotem i diamentami, prawda? I jakby powiedział na to wszystko odeszły już minister kultury i dziedzictwa, pomiędzy tą sikorką a oligarchą pojawia się przestrzeń do zagospodarowania. I w tej przestrzeni do zagospodarowania chciałbym, panie redaktorze, aby pan szanowny znalazł sobie miejsce, które by pana satysfakcjonowało i w sensie duchowym, i materialnym. I życzę również, ażeby pan był otoczony, przepraszam za słowo, ale nie mam niczego, gromadą zdumionych, ale i zadowolonych, roześmianych słuchaczy Radia Kraków, którzy w tej przestrzeni znaleźliby również ukojenie i materialne, i duchowe.
To ja tylko dziękuję, panie Janie. Chciałem państwu przekazać ten fragment do zagospodarowania dla państwa także od Jana Kantego Pawluśkiewicza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.